dwadzieścia cztery gminy województwa opolskiego, które ubiegały się o środki na wsparcie przebudowy dróg transportu rolnego, uzyskały to wsparcie kwotą niespełna czterech milionów złotych w roku bieżącym. W minionych dwóch latach kwota ponad pięciu milionów złotych trafiła także do opolskich gmin. Dzięki temu mamy dziesiątki kilometrów dróg w lepszym standardzie, w dobrych warunkach, zadowolenie gmin. Cieszymy się bardzo, że ze środków samorządu województwa opolskiego możemy wspierać te inwestycje.
Budowa tej drogi jest świetną pomocą dla rolników, ale także dla mieszkańców miejscowości Młyny. Jest to droga, która łączy właśnie sołectwo Młyny z gminą Rudniki, z miejscowością. Tą drogą poruszają się zarówno mieszkańcy, ale przede wszystkim dzieci dojeżdżające do szkoły. I to taki, jeśli chodzi o aspekt typowo ludzki dla mieszkańców, no to to będzie największa korzyść. Oczywiście będą w dużej mierze z tego korzystać rolnicy, którzy tamtędy dojeżdżają do swoich pól.
Mieszkańcy dwóch sołectw, Bieszczynika i Dylak, rzeczywiście czekają na tą drogę, wydaje mi się, że nawet pod, po, ponad trzydzieści lat. No jeżdżą teraz niestety dość szeroką drogą, ale po dość uciążliwych dziurach. Właśnie dzięki funduszowi gruntów rolnych obecnie możemy tą drogę zrealizować. Koszt kwalifikowany inwestycji czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy złotych i tutaj dzięki podpisanej umowie otrzymujemy refundację w wysokości stu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy. Mam nadzieję, że w ciągu miesiąca ta inwestycja będzie sprawnie zrealizowana i będziemy mogli zaprosić marszałka na otwarcie tej inwestycji.